Ale oni wodą! Siemaneczko z tej strony Razor, witam wszystkich serdecznie! Dzisiaj pogramy sobie trochę w Saints Row 4. O ile komputer ogarnie nagrywanie oraz gierkę, bo komputera genialnego nie mam, ale grać można. Tak więc, ach, czekam turę, dawno czasu. Ej, jak to już w pierwszej misji przeszedłem? Nie było. To tutaj sobie tylko poprawię jeszcze. O, okej. Okay.

że będzie dobrze nagranie też. <laughs> Dobra Przepraszam Was, tutaj skoczy jakieś okienko Ale, przepraszam